Idę zobaczyć, co ten cel Sentino wrzucił. Tylko że ten imbecyl mnie zablokował, nie? Zobacz, no. Ta c***a mnie zablokowała. Gdzie mogę zobaczyć to, co... <clears throat> to, co mój pies wrzucił do internetu? Coś mi podeśle? A to są trzy screeny, czy ile taki, tam ich ma być? Dobra, no to chyba muszę to przeczytać, bo ja czytam troszkę lepiej od was. No dobra, no to patrzymy, co tam k***a napisał. Mike do niego. Co z policją przychodzi, c***u, tfu na ciebie śmieciu. I Sentino na to Warum nie wiem, co to znaczy, ale sobie przetłumaczę, stary. Translate niemiecki i polski. Warum, Alter, du hast alles geschafft.
Football Team kropka P L. Darmowa przeglądarkowa gra w formie menadżera piłkarskiego. Stwórz i rozwijaj swojego zawodnika. Zdobywaj i kraftuj przedmioty. Trenuj, otwieraj paczki lub handluj nimi, zgarniając walutę potrzebną na boost dla twojej postaci. Załóż swój klub, ulepszaj stadion i pnij się na szczyt piłkarskiego świata, rywalizując w piłkarskich ligach online. A w przerwach od treningu kolekcjonuj karty zawodników, zbuduj silną talię i stocz pojedynki z innymi graczami. Dołącz do nas już teraz i zgarnij bonus powitalny.
No cóż, koleś, zrobiłeś wszystko. Van. Gdy. O, tu niestety nie widać. On ty frajerze bity c***. Mike do niego napisał. Mm. Teraz tak. Ja mówię Ramadan Karem, a tu ten, co wyzywa, Słowik Official, w piosence od gangsterów z geriatrii i stawia na każdym kroku zasadzki. I każe dzwonić bandytom z Rosji i płacić za zle zlecenia zabójstw i mojego i rodziny, i to mówi o dosłownym ruchaniu mi matki za wypowiedzi w książce. Prezentuję waszą gwiazdę. Slice, slice cakes. Wymyślają, wymyślający, jąkający się, nie będący latino, mówiący, że pisał teksty, które ja pisałem w dwa tysiące czwartym dla niemieckiego rapera. Wielki pan stękający pod kontrolą wieśniacką Polskę brata zabijająco sto złotych proszący. Konfrontacji szukający boss. Okej. I tu Malik mu napisał już, już ten. Fick dich du. Pierdol się skurwielu. Ich finde dich noch. Nadal cię znajdę. Bist schon tot du Hund. Bo jesteś martwy, psie. Okej, a on mu napisał lass das doch mal. Zostaw to w spokoju. Dobra? To już wszystko wiemy. W Witkacu cudze żony obrażający. Mówiący źle o wspólniku do dłużników działający. Ultimatywny afgański latynoski z Bronxu człowiek renesansu. Przez rok czasu Sepkowi matce pod blok auta z zastawiający boss.
Okej. Czyli tutaj mamy do czynienia z następującą sytuacją, a mianowicie Sentino, który jest groźny, no bo chyba już nikt nie jest w stanie zaprzeczyć tym doniesieniom, że Sebastian jest groźny. Sebastian jest mega groźny, na Instagramie oczywiście, <clears throat> e, bo w życiu jest takim prywatnym, jest ciężką p***ą i za coś powie, o ja pierdolę, ty też jesteś p***ą i tak dalej. Kurczę, zależy jak na to spojrzysz, bo czy jest jakiś filmik, jak wołam policję, albo czy na, na co dzień komuś grożę, a potem muszę wyjeżdżać w bagażniku z każdego miasta w Polsce, bo chcą mi zrobić krzywdę? No nie, ale nawet jeśli ktoś by powiedział, jesteś p***ą, no kurwa, no w sumie trochę racji masz, nie? Tylko problemem, nie ma żadnego problemu w bycia p***ą. Jest problem w byciu p***ą, jeśli kreujesz się na osobę groźną. To jest jakby takie ostateczne podsumowanie możliwości Sentino. Ja wam mówię od jakiegoś czasu, że to jest, że to jest zwykły kondon i tak szczerze on groźny jest chyba tylko dla samego siebie, bo to jest autodestrukcyjny człowiek, który sobie sam robi krzywdę, a poza tym to on nie ma, on nie ma charakteru, żeby, żeby zrobić nic nielegalnego, nie? Pod tym względem, że no nie weźmie noża i nie będzie kogoś ciął, czy nie będzie strzelał, bo jest zbyt miękki na to. Wnioskuję po tych Instastory, że była to jakaś wymiana zdań Malika z Sentino na podstawie tego, że Sentino go obrażał w książce. No tutaj pisze, że ktoś kogoś znajdzie. Tutaj jest y, jeszcze poruszona y, słynna, słynna akcja, akcja z Witkaca. Ja wam kiedyś mówiłem, że była taka, że, że było coś takiego. I najlepsze jest to, że ja tego nie wiem od Malika, tylko znajomy mojego znajomego wyczaił, znaczy przyłapał, nie wiem, no nie wiem jakby to przyłapał, to też nie jest dobre sformułowanie. Był w Witkacu w tym samym czasie, kiedy oni na siebie wpadli przez przypadek i się tam trochę kłócili. I on powiedział to mojemu znajomemu i ten znajomy mi to powiedział. A nawet nie pamiętam, czy o tym rozmawiałem z Malikiem kiedykolwiek. No, znaczy ktoś komuś żonę obrażał, to nie wiem. Bo w przeciwieństwie do Sentino, i ja to mogę jedną, to mogę powiedzieć właśnie o, o Maliku, Malik źle o Sentino nie mówi. On jak ma coś powiedzieć, on, nie wiem jak teraz, nie? Ale zazwyczaj jak miał, jak miał coś powiedzieć, to też pokazuje klasę, różnicę klas. Bo jak ja wam mówię od, od już pewnego czasu, że on za każdym razem jak mu się odklejało, to wyzywał mu matkę, wszystko mu wyzywał, nie? I ja to kiedyś powiedziałem, ja to kiedyś powiedziałem Malikowi, że, że ten człowiek jest kurwa trochę dziwny pod tym, pod tym względem, bo to było kurwa tak dziwne, jak on na przykład siedzi, wyzywa Malika, wyzywa Malika, a dziesięć sekund, a dziesięć minut później nagrywa story, gdzie odpowiada, albo kręci live'a, gdzie odpowiada na, gdzie odpowiada na pytanie, czy będzie płyta z Malikiem i on mówi, no z Malikiem to zawsze sztama, zawsze będziemy braćmi i tak dalej. E, Ja pierdolę, nie? Jedyne, co Malik kiedyś powiedział na to, no jak wtedy rozmawialiśmy, to on mówi, że, że to, że nie fajnie to o nim świadczy, bo w momencie, kiedy oni nic nie mieli i przyjechali tutaj i nie wiem, czy to w Warszawie było, czy to było w, no ale że gdzieś tam razem jak się wychowywali, to zarówno Malik chodził do Sebastiana do domu, żeby jeść, i zarówno Sebastian chodził do jego domu, żeby jeść, i że, że to, że mega ciężko mu się tego słucha pod tym względem, że wiesz, że jak nie mieli nic i jakaś i mama tam zrobiła obiad, a drugi nie miał co jeść i wiesz, i jedli u siebie nawzajem. No i że, znaczy chodziło o to, że jakby no nie powinien, nie powinien odnosić się z brakiem szacunku do, do swoich rodziców. Jak, ja nie wiem, co, co to, Ramadan to wiem, co to jest, ale co to jest karem? Karem. Aha, to jest po prostu jakby ten, bo Ramadan to wiem, że to jest mm, ten muzułmański, to jest, aha, szczodry Ramadan. Aha, okej, czyli to jest taki atak, że on podczas Ramadamu, Ramadanu go wyzywa, tak? Nie, no ja wam mówię, że on kurwa siedzi obsrany, no wiesz, no, no naprawdę jest kurwa przykrym człowiekiem. Ja naprawdę wiele razy byłem dla niego szczodry, bo mi na koniec dnia jest go żal. Przecież za to, co on powiedział mojej mat- o mojej matce, to w momencie, kiedy ona by poszła na policję i złożyła, i, i złożyła zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, to by go kurwa z tej nory wyciągnęli w dziesięć godzin. Więc no, tam, tam się trochę mniej pierdolą niż, tam się trochę mniej pierdolą w takich sytuacjach niż tutaj. Wiesz, ten człowiek nigdy niczego nie docenił. Nie wiem, czy kiedy, że zawsze tak było, ale od kiedy ja go znam, no to na pewno. Jest niewdzięczny. Ramadan Karem to coś z szczęśliwego Ramadanu. Ta, no właśnie doczytałem sobie. Okej, Sentino też, Sentino też tutaj twierdzi, że ta piosenka jest, że to jest o Słowiku.
Mafiozi z geriatrii chcą kręcić aferę, chcą robić rozkminę, przynieśli koperek. Bóg stoi za mną, chuj twoją legendę, zaraz się widzimy pod Hilton Hotelem.
Okej. No na ten temat wam nic nie powiem, nie? <laughs> Będę cię ruchać w mordę. Wydaje mi się, że Malik i tak, zobaczcie, że Malik wystarczająco czasu e, siedział cicho. Ja koniec końców nigdy nie, nie wyczułem w przeciwieństwie do Sebastiana u, u Malika tego, że, że go jakoś mocno nienawidzi czy coś. Tak bardziej, że kurwa jest zawiedziony i też, też chyba bierze na poprawkę to, że ten człowiek jest totalnie chory, bo on jest totalnie chory, nie? No nic, w sumie też to nie jest moja sprawa, ale murem za Malikiem, nie? Ja myślę, że on szczerze myśli, że robi dobrze i jego tryb myślenia jest jedyny prawidłowy, ale to już chyba pod jakąś chorobę podchodzi. No mówię ci, że no on jest chory, on jest schizofrenikiem i on w momencie, kiedy ma napady manii, musisz o tym trochę poczytać, jakby to... Ja nie jestem psychiatrą, żeby mu stwierdzać choroby, ale no trochę czytałem w swoim życiu na różne tematy, no i on, on jest książkowym przykładem. Tylko że na koniec dnia, na koniec dnia nawet jak on żyje w, w swojej głowie, wiesz, ma sicarios, ma Kolumbijczyków, był w Peru, będzie za chwilę strzelał. Na co dzień to ogólnie handluje uranem i tonami, już nie kilogramami, tonami narkotyków. To koniec końców on się budzi, jest nadal w tym samym wynajętym mieszkaniu pięćdziesięciometrowym i on nic nie może zrobić. I myślę, że ta bezsilność go trochę rozpierdala, nie?
Nie wiem.
Wiesz, on tutaj twierdzi w swoich wpisach, że, że Malik podstawia samochody pod dom jego mamy i że chce zlecić na niego morderstwo. No kurwa, stary. Ja sobie przypominam sytuację, w której jak on przyjechał wtedy z Sofią do... On przyjechał z Sofią do, do Polski, pojechał do Warszawy i wrócił z tej Warszawy, właśnie tam, oni się tam z Malikiem widzieli. To jak on przyjechał, to ja się też z nim widziałem. Też się z nim widziałem tego dnia i on siedział w hotelu, patrzył przez okno i w pewnym momencie powiedział coś do tej Sofii, ona zaczę- tam zaczęli pakować rzeczy i on stwierdził, że Malik wysłał za niego, y, za nim Czeczenów i że siedzą w samochodzie i obserwują z okna i że chcą, chcą go zabić. I on wsiadł do samochodu i pojechał do Hiszpanii. No, ja wam nie wymyślam, kurwa, historii, no jakby no... Rozumiesz, o co chodzi. Ja wychodząc z tego hotelu, kurwa, nieopodal miałem samochód zaparkowany. W tym samochodzie, kurwa, nikogo nie było, to nie wiem, to był, to był jakiś Renault Laguna, kurwa, albo jakiś, jakiś inny samochód. No, uwierzcie mi, no nie było żadnych Czeczenów morderców wysłanych z Warszawy. Albo kurwa, może jak wyszedłem, to nie wiem, to się schowali za drzewem, no. Czy mocno naćpany był? Nie, on kurwa, on, on, on na trzeźwo, kurwa, takie odchyły łapie. Znaczy ja się nie wjebałem w to uniwersum, ja, ja do tego nie należę, nie? Więc no, więc wszystko dobre, wszystko dobre, co, co on, co on ma jako muzyk, jako artysta, to w drugą stronę jest sześć razy spierdolony jako człowiek zwykły, nie? W ogóle Malik ma dziś urodziny, może się najebał swoje, swoje żale. Malik nie pije. A zatem podejrzewam, że już abstrahując od tego, że nie pije, to tym bardziej nie będzie pił w Ramadan, nie? On, on, on to chyba obchodzi z tego, co, z tego, co kojarzę jego jakieś... No bo on tam jakieś wpisy popełniał o tym, więc no, wiesz, ja tam jestem nikim, żeby oceniać cudzą bogobojność i... i nie wiem, i to, czy, czy wierzy, czy dobrze wierzy, czy źle wierzy, bo to wiesz, to jest, to jest sprawa, to jest sprawa prywatna. No ale nie kojarzę nigdy, żeby Malik pił. Nie wiem, musielibyście go zapytać, albo może się wypowiedział kiedyś na taki temat. Na żadnym afterze, na żadnym ten, nie widziałem go nigdy z alkoholem. Naprawił głowę, to był mega wysoko, ale to jest niemożliwe. Czego ty nie rozumiesz? Jak jesteś chory i jeszcze zaprawiasz się od dwudziestu lat, jesteś alkoholikiem i narkomanem, to, to nie minie tak, tak o. Tutaj, tutaj mi też na myśl przychodzi i to mam zawsze taką, takie pytanie mam od wielu lat, tego dwudziestego szóstego Grudnia, jak jest rocznica śmierci Magika, bo dużo osób zawsze tego dnia pisze, no, że jakby Magik żył, to by teraz tak dobrą muzykę robił i że, wiesz, wyprze- wyprzedzał trendy i tak dalej. A ja zawsze sobie zadaję pytanie, mam nadzieję, że to nikt nie potraktuje tego jako atak, ale jeśli ziomek dwadzieścia lat temu, ponad w sumie, miał tak duże problemy, to jakie są szanse, że wiesz, nawet gdyby tam no, nie popełnił samobójstwa, ale że, że udałoby mu się jakby tą głowę naprawić do tego momentu, żeby na nowo był zintegrowany w społeczeństwo. Nie wiem, jak mam to tak wytłumaczyć, nie chcę kurwa jakoś chamsko czy, czy, czy zjebanie zabrzmieć, ale wiecie, co mi chodzi, nie? A skąd on ma na te zegarki i kurtki? Jak na to spojrzysz, to on nie ma dużo ubrań. To nie wiem, tą kurtkę Diora, którą ma, to on już ma parę lat. No on, on hajs dostaje, nie? Z, ze streamingów. Najwięcej rzeczy to on kupił, jak, jak Remo, cały jego back katalog wziął do Mugo. No. Szanse są, ponieważ teraz więcej się mówi o chorobach psychicznych i nie traktuje się takich ludzi jak dwadzieścia lat temu, ale bardziej chodzi mi, że jeśli masz takie, a nie inne stany ileś lat temu, które cię skłaniają, znaczy wiesz, skłaniają cię do takiej, a nie innej decyzji, no i mi też ciężko się wczuć, nie? Bo mi najłatwiej się ocenia coś, jak się postawię, jak się postawię w, w roli osoby, która podjęła jakąś decyzję i wiesz, i powiedzmy jestem w takiej decyzji, takie to, to, to jest za, to jest przeciw i robię tą rzecz, nie? I wtedy mogę jakoś to ocenić. Ja nigdy nie miałem tak, że postanowiłem się wypierdolić z dziesiątego piętra, czy dwunastego, czy ogólnie, no nie miałem czegoś takiego. Więc mi ciężko też jest, dla mnie to jest na przykład przerażające. Z jednej strony jest, tkwi we mnie taka ciekawość, takie wiesz, co trzeba mieć w głowie, ale nie, nie, nie idzie to, nie chodzi mi tutaj o krytykę, tylko jakby jakie uczucia temu towarzyszą. Oczywiście nie chciałbym ich przeżywać tak ten, tylko kurwa, ciężko mi to powiedzieć, nie? Nie, nie chciałbym, nie chciałbym taki być, ale chciałbym to wiedzieć, nie? To jest analogicznie jak kobieta w ciąży. Jakby ch- chciałbym wiedzieć, jaki to jest experience, jak jesteś w ciąży, ale niekoniecznie chciałbym być kobietą w ciąży. Nie wiem, czy rozumiecie, co mi chodzi, nie? Więc tyle, no. Chuj tego Sentino.
Na terapii już od paru lat, odkąd zniknął tata. Robię, bo to kocham, dopiero potem przyjdzie kasa. Wiem, że nieraz pomyślałeś, czy jaki to banan, czy zmianówka ze studiami, klej na oczach zapierdalał.